Nie!
Dobra, mamy go, mamy.
Tak!
Ej, czego?
Co?
Co?
Ej, co?
Ej, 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 co jest?
Ej, nie, ej, nie. Co jest? Shepardowy internet!
Dobra, zrobione!
Dobra, nie, dobra.
Cezarowy internet!
Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak GTA czasami potrafi oszukać. Jeżeli wam się materiał spodoba, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień, no i lecimy. Tutaj macie listę szefów oczywiście. Pozdro.
Insurgent!
RPG Insurgent.
Insurgendy! Nie, to jest insurgendy.
Dawać. Insurgent. Nie, ty śnieg frajerski, jak nienawidzę śniegu w GTA.
Jezu, to jest wszystko wybuchowe.
O, tu jest
Ogólnie śniegu nie
To jest
samolot.
lubię, ja zimę nie lubię.
kamizelka.
Tak.
Tu jest samolot. Tu jest samolot. Tu jest samolot.
Dobra, nie chcę samolotu.
Gdzie jest granatnik? Bierzemy granatnik do łapy.
Granatnik.
Gdzie my jedziemy?
No, ja biorę chyba samochód tobie na łeb.
Tym? Czy...
Ta, tururą. O, to nie jest przypadkowo.
Poczekaj, Sylo, poczekaj, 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 poczekaj. Normalnie.
Dobra, dobra, dobra. On to jest wyjazd zwykły na
Dobra, gdzie są te chłopy?
Rurą jakąś jedziesz?
górę i teraz zjazd będzie stąd chyba.
Gdzie są te chłopy?
Nie. A, dobra, o,
Nie wiem, gdzie są te chłopy.
Chłopy są tam na górze.
giga.
Co oni robią?
To jest fajne. Dawaj, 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 dawaj.
Jestem, no.
Też nie widzę.
Skocznia?
Chodź, podjedźmy sobie na miniaturkę. O.
Ty podjeżdżałem na
Siadaj.
Dobra, jedziemy w nich.
miniaturkę, co jest?
No.
A!
Ty fajnie to wygląda, to może być mocne.
<laughs> Wywróciłem się ogólnie.
Jeden się wydupił już.
To może być mocny materiał.
Nie wiem jak, ale ok.
Na podjeździe. Dobra.
O, ale mi nad głową przyleciał.
Cezar leży? Ja ci ściągnąłem cię z tego gówna przecież.
Pal go stąd.
Nie, ja zrobiłem obrót.
Pal stąd gościa. Cyk, dostał.
O Jezu, dobra. Uważaj, Shepard, ale te auta się ślizgają tutaj, ciężko tym w ogóle
Nie da się!
nie nadrobić, jak to się mówi? Zawrócić, o.
O!
Cezar uważaj, jest jeden.
Widzę, widzę.
Dobra.
Trzeba go wywalić.
Cezar nie umarł?
Dostał.
Nie wiem, Pietrek leży, Pietrek leży.
Ja dostałem. Cezar, wal go.
Dobra, dobra, dobra. Uciekaj, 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 bo ja wracam.
Dobra, mamy jednego, uciekam, uciekam, idę auto zmienić.
Myślałem, że tam poleci.
Ewakuacja i zmiana auta.
O Jezus.
Obity jest. Wal go.
Nowe, świeże auta, Shepard, i mamy ich. Z bomba, bomba,
Dobra, ja biorę
Cezar
kołowrotek i po
kamikadze.
tutaj?
nich.
Biorę kamikadze.
No ja tutaj stałem zrobiłem
Biorę kamikadze. Sylwester,
Nie bierz!
tył, jak leciał na mnie.
bierę.
Nie!
Ale no to jest bez sensu ta
No dobra, nie.
No.
Dobra, nie.
miejscówka do ciebie, żeby tu stać, bo i tak będziesz musiał z nich zejść.
Tragedia, dobra. Ja z Cezara raz palnąłem już, więc on wie, co to poczuć jest, wiesz.
No spokojnie. Nie, nie palnęły. Nie palnęły.
Nie palnąłeś!
Palnąłem!
<laughs>
Kurde!
Wiem, co to... On wie, co to poczuć gumę na mordzie, nie?
Nie palnę rób, no.
I teraz trzeba go tylko, wiesz.
Nie palnęłeś, nie palnęłeś.
Tak o. Dobra, dobra, jadę w niego.
Szkoda, że mi go nie wytrąciłeś, jak do mnie jechał w ogóle tą rakietą gdzieś.
No akurat miałem przeładowywanie.
Nie wydupiłeś.
Ziup.
Jak tam Sylwester na cyby?
No ja już jadę w niego, chodź!
A, jadę.
Dawaj! Nie no Cezar, ty...
Ajajaj, spadłem.
Timing jakiś widzę.
Niestety.
No dzisiaj kiepski.
Z Charkowa chyba timing.
Pyk. Z czego? <laughs> Karkowa?
Biegaj wokół! Cezar, biegaj wokół pala.
Uważaj, uważaj. No ja nie zawrócę tym gównem tutaj.
Wokół pala.
Spokojnie, Shepard. Spokojnie, nie, uciekaj, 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 jak tak niebezpiecznie już jest.
Dobrze, dobrze, dobrze. Uważaj, drugiego masz. Walone w niego rób.
Aha, dobra, weź pal gumę mnie stąd.
Warzone w niego.
Dobra.
Dobra,
Shepard!
Warzone.
Sheparda masz.
No.
Spokojnie teraz, to trzeba jakoś ładnie zagrać.
Dawaj, bij, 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 bij.
Nie no, bić to ty możesz, chłopie, co innego.
A bibi, a bibi.
Czekaj, <laughs> spokojnie. Ej, no to nie
Dawaj, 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 Sylo.
Dawaj, Shepard podjeżdża.
zawraca gówno, no!
Cyk w niego.
Na niego, a nie obok.
Patrz, to nie, że to nie zawraca, to ciężko jeszcze...
Uważaj na drugiego.
Dobra, mam go, mam go!
Podbiegnij do pala.
Żartowałem, <laughs> haha, chciałem go zestresować.
No co, Sylo?
Nice.
No nie
Dobra.
Dobrze,
Ja
podjeżdża mi to auto, no.
dobrze.
myślałem, że ty, ale mnie...
On zafejkował, no.
No, chciałem jego sfejkować, że się obsrał.
Chciał jego sfejkować, sfejkował swojego.
Gdzie on jest?
No nieźle.
Tam.
Ja bym se eskę kliknął wtedy i se stałem po prostu.
No nieźle.
Ja pierdykam.
A specjalnie tak powiedziałem, że on się zatrzymał.
Tak było.
No, to ja wiem, widzę, że specjalnie.
Dobra, jak będzie podjeżdżał, weź go tu pierdyknij.
Dawaj. Dawaj, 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 dawaj.
To go, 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 go!
Nie, to na pewno się spóźni, wiedziałem.
No, bez kitu.
<laughs> To było pewne.
No dosłownie.
O.
Tak, ty już wylatujesz, a on pyk, rakieta.
<laughs> Tak, dlatego ja ten refleks znam już, no.
Tak, co jest? To chyba po
Spokojnie.
Za dużo
tym kamieniu w
Lefrek.
gry w Counter Strike'u.
szklance.
O.
Po tym kamieniu w szklance, zdecydowanie.
Lefrek spalnie łęcia.
No.
Nie no, dawaj,
Snajperem to ty nie będziesz.
<laughs> Bo nawet nie chcę.
wal do niego.
O i słusznie.
Ziup.
<laughs>
Nie no. No. Delay.
Uważaj!
2 minuty.
No, gdzie?
A się odbił.
Gdzie? W niego, w niego, w niego!
Nie!
Dobra, mamy go, mamy.
Tak!
Ej, czego?
Co?
Co?
Ej, co?
Ej, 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 co jest?
Co jest? Shepardowy internet!
Dobra, zrobione.
Dobra, nie, no, dobra,
Cezarowy internet był!
Nie.
to jest nasza runda, to jest nasza runda.
Cezarowy internet był!
Nasza runda. Mamy 1-0.
Ty, samolot jest!
No.
Cezar, przy
No.
No właśnie, ja nim już jechałem.
twoim internecie możesz wziąć samolot, wysadzić ich
Nie! Nie!
Nas?
i jeszcze przeżyjesz, nie?
Nie!
No.
<laughs>
Nie, no i tak, 1-0, ja tutaj w montażu piszę 1-0 na górze.
Pokrzam.
A tutaj o na górze ludzie będzie 1-0 napisane.
Chłopca se pisze. Chłopca se w montażu pisze wynik całe.
Tak, <laughs> wygraliśmy to, wygraliśmy.
Wygraliśmy ogólnie.
Chłop w montażu dopisuje wyniki.
No. Tak, bo wygraliśmy to, jest 1-0 dla nas,
Ustawione. Chłopoga. Dobra, dawaj gościa tam jednego i drugiego po prostu.
No, scyzor wypadł mi stąd.
O, za dużo gazu.
Oszuście ty. Ta, pal gumę.
Aj.
Za dużo gazu, okej.
Dobra, wal go.
A teraz zużyłem
2.
Wal go, wal go, ja go nie mogę zastrzelać.
całkiem dobrej ilości.
A go w ogóle. 3.
Cezar, czy pan dzisiaj do mnie
No już tam wjeżdżam.
Dobra, jeszcze raz z niego.
podjeżdża? Dzisiaj Cezar?
On... Dobra, on musi jedno auto, już jest Piotrek
Dzisiaj, dzisiaj, no.
Gdzie ty jesteś, Cezar?
bez auto. No, Piotrek bez auta już jest.
<laughs> Dopiero jedzie.
Cezar jedzie, Cezar jedzie.
Ja muszę już samochodzik
Dostał?
Nice.
wymieniać, Cezar.
Oh shit.
Dawaj go teraz.
Dawaj go.
Dobra.
Dobra, pal wrotki stamtąd, Cezar.
Debil.
Spokojnie, dobra, dobra, oni są już po autach, oni są już po autach.
Jezus Maria.
Jak on tam nie trafił, ty?
Dostał, powinien dostać to, no.
Nie dostałem. Nie dostałem.
Jak nie? Ci na oponie wybuchła kula, no!
No.
Nie wybuchło mi na aucie, to wybuchło
+1, +1.
Dobra, weź, oszuście,
kilometr za autem.
To samo.
internet zmień.
Oszukany Cezar internetowy.
No. Dobra, to już 2-0 sobie mogę na górze napisać.
No.
<laughs> Jest 2-0, możemy
Jest.
Już
wpisać?
2-0 wpisujemy.
2-0.
Shepard, weź sobie też zmontuj i wynik napisz 1-0 dla nas, że nie
Dopisane.
Tak, wiem, tak już zrobię.
było, że ten.
El Bartek odkrywa, że sieci społecznościowe bywają niebezpieczne.
Tak zrobię, tak zrobię.
<laughs> Dopiero teraz? Dopiero teraz?
Śmieszne.
Co jest?
Okej.
Pietrek jedzie, Pietrek jedzie.
Śmieszne.
No, nie jedzie.
Dobra.
Cezar? Może
Jadę.
Dostał.
Dobra, mamy go.
do mnie dojechać?
Cezar jedzie.
Dostał drugi raz.
Dzisiaj?
Albo odezwać się z jakimś info w ogóle?
Widzisz, Cezar? Tak. To jest refleks, to jest refleks. Widziałeś, jak się idealnie trafiłem na podjeździe?
Dobra, spadłem.
Albo z jakimś info przynajmniej, że nie jedziesz za mną?
O to chodzi.
Ale jechałem za tobą, wsiadłem do auta i jechałem.
Pietrek jak się poci, ty!
No, boli, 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 słyszysz?
Nie, no bo
Boli.
Napisz mu jeszcze na czacie jeszcze, może razem zagramy.
Cezar se jeździ daleko. No nie, no ja ćwikła nie mam na wniku.
<laughs>
Tak, to no bez przesady.
Napisz mu jeszcze na czacie. Ziop, ziop.
Dawaj, dawaj, Cezar, tak jak oni.
Ta, albo zadzwoń do niego i mu powiedz,
Tak jak oni mówili.
Patrz,
Sylo
jaka taktyka jest.
patrz, patrz, patrz jak
za każdym razem.
No widzę, widzę.
dostał Hogaty, widziałeś to?
Dobra.
Sylo za każdym razem mówiący, dawaj, szybko, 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 we dwóch musimy.
Scyzor. Wjechał, wjechał, wjechał.
We dwóch musimy.
Wjechali, wjechali, wjechali.
Dostał.
Dawaj, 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 jednego, jednego
Uwaga, nie trafiłem.
Strzelam, strzelam, strzelam.
przynajmniej. No zdejmij go za
Dobra, nie ma Pietka.
No!
Cezar,
Wal do Cezara.
Ale...
co jest?
Nie mogę wykręcić w niego!
Mnie wykręcało w poprzedniej rundzie, jak żeś grał.
To auto się ślizga!
O!
No mnie też wykręca.
Dobra, mamy to, nice, nice, tak jest!
Internet.
No.
<laughs>
No, ale mnie teraz nie skamujcie.
<laughs>
Nie, bo on sobie przeskoczył, ale później...
Zabawne to było.
Dobra, ja rozumiem, jeden raz go rozwaliłem w łeb. Powiedział, że nie, bo on sobie przeskoczył, bo coś tam. Dobra, zrozumiałem.
Ale nie, no bo wtedy przeskoczył akuratnie, no.
No, ale ten drugi to był giga scam.
Giga scam,
Potężny.
Żadnych skam to nie było!
Pepo G.
O, Scyzor!
No chyba ty
Giga
Ja ci na
scyzor, ty
scam.
nagraniu pokażę to.
chyba, no ja też mam nagranie.
Ja tobie też!
No.
Ty możesz co najwyżej możesz mi dyka
No, co mi pokażesz? Ty to tam sobie możesz internet
O.
pokazać, jakbyś chciał.
zmienić. No.
Będzie
A zmienię
Dyka, dyka.
pokazywane na nagraniu.
sobie zajął, spokojnie.
Chyba pojechał za granicę i teraz koksem jest w gierce.
Okej.
Dobra, dawaj, Sylwester, ale poczekaj na mnie.
Okej.
<laughs> Chłop tak poleciał.
Chodź, chodź. No to rozwalę mu szybko i tyle, no ile można.
Dawaj, dawaj, jedzie, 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 jedzie.
Albo on nas szybko rozwali.
Jeden z drugim, z trzecim.
Ej, może dlatego Cezar...
Dostał.
Ale wyrwał!
Ej, Cezar, może dlatego nas tak na rampie tak z opóźnieniem bił, bo on takie lagi ma. I auto mu się inaczej pokazywało.
Wal, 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 wal.
Shepard mnie tam nie ma.
No ja mnie też już, no.
<laughs>
Zamknąłem.
No.
Jego już też nie ma, już musi palić wroty.
Dostał.
O.
Nie dostałem, panie
Uważaj.
Nie, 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 nie.
To czemu cię obróciło?
Cezar.
Co? Co, bo źle sobie wyskoczyłem.
Aha, ale mówisz o czerwonym czy o srebrnym?
O, o.
<laughs> O tym
No srebrnym.
Teraz chyba dostałem.
drugim. O Sylu.
Dobra.
O Sylwestrze. Było mówione akuratnie.
Nie wiem, czy to auto się nadaje jeszcze, czy nie, ale próbuję.
Nie no, nadaje się, dawaj.
Dawaj, sobie próbuj.
Sylo. Pajak czeka, pajak czeka.
Ja wierzę w ciebie.
Ale spocony, weź mu jeszcze na czacie napisz.
Oczywiście, że tak. Jeszcze mi rodziny z dupy widzisz z tym, że spocony debilu.
No to ty tak robiłeś przed chwilą.
Weź mu jeszcze... Na czacie mu napisz!
O kurwa, <laughs> nie doleciałem.
Dobra.
Leci tu, bij w niego!
Ja jestem.
Bij, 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 bij.
Pietrek leży. Mam Pietka, dobra.
Cezar, no czemu nie bijesz do
Nice, nice,
No, dzida, dzida.
niego?
nice, tak!
Nie, wysadził mnie, wysadził mnie, nie zdążyłem ruszyć.
Aj.
Jezus Maria!
No to ja już, no,
A, dobra.
Co oni
razem ciebie, normalnie.
Ej, teoretycznie jakbyśmy teraz wygrali, to by było po meczu już, ale...
myślą, że jest 3-1 dla nich? Pokażmy im, dla kogo będzie 3-1 teraz.
<laughs> Weź tam.
Cezar.
Idź se, internet
Postaram się.
O, lamusy sobie jakieś punkty dopisują, nie wiem, co wy myślicie, że jesteście na meczu
zmień. Lamusie denty, oszuście.
Nie zesraj się.
Ekstraklasy?
No.
Że sobie punkty dopisywać?
Tak.
To jakieś co jest?
Wygraliśmy ten mecz poprzedniej rundy, tylko żeście
Nic nie
Ta, ta, ta.
oszukali nas.
wygraliście.
No, Scyzor powiedział, cheater.
Dokładnie.
Akurat ty, Cezar, to wiesz.
No.
Dawaj, Cezar, dawaj.
Jak tak można oszukać potężnie?
Dawaj, Cezar, dawaj.
Nie, nie, nie czaja.
Dawaj, lecimy.
Nie, czy czaję.
Do Syla.
A, oni lecą. O, pyk, wypadł mi stąd, gnojku ty.
Ło, dobra, spadłem.
Leci jeden. Leci drugi.
Dostał Cezar.
Dobra, pal, pal, pal wrotki.
Dobra, Cezar dostał strzała na razie jednego.
Pal wrotki.
Dostał Cezar.
Pal wroty.
Kurde.
Trzeci.
Pal wroty.
Dalej dostał!
No
A że
Cezar za kulkę jeszcze.
ile?
Shepard liczy do 3?
Nie, no Cezar na
Tyle
Dobra, ja muszę auto
kulkę
razy dostał,
wymienić, ja muszę auto
był, no.
debilu, tam się wiesz, nie.
wymienić.
<laughs>
Dostałem
Dobra, więc Cezara
Nie.
4 kule.
mamy już z głowy. Teraz drugi jedzie.
Dostałem 4...
4 kule, okej.
Nie, on wymienia auto, wymienia auto.
No tak, Pietrek
No, dostałem
On
podjeżdża.
4 sylów.
wymienia auto.
O!
Okej. Ale dostałem strzała.
Dobra, ale poszła seria!
Ale dostał szybciutkie dwa szoty, wypierniczaj z tą
No!
Dobra, jestem w
gościu.
No, dostał takie ostrzegawcze.
aucie, odpalam silnik, jadę.
Jestem pod nimi.
Czekaj na ciebie?
No, pot to ci z dupy leci już.
A to akurat nie tobie w tym
<laughs>
Wow,
momencie chyba lata.
Nie?
Sylwester!
S, S, ale
Nice!
Mi nie musi.
wyłapałem tutaj słóweczko
Nice!
To nie ja udaję, że jest
teraz.
Dobra.
No.
3-1 dla mojej drużyny.
Leci Cezar.
Tak się składa.
Leci Cezar.
Ja nie udaję, tylko ja mówię jak jest.
O, udajesz, byczku,
Dostał.
Dobra.
udajesz, udajesz.
Ja nie udaję, tylko mówię jak jest, no.
Mhm, i spadł?
Udajesz.
Wynik podliczony. Sam pierwszy...
Ale jak można udawać, no?
Sam na początku potwierdziłeś, że ta runda powinna... Dostał.
Woo!
Powinna być dla nas, a jednak nie była.
Nie, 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 ja nie powiedziałem, że powinna być dla was. Nie powiedziałem ani raz, ta runda powinna być dla was.
Powinna być dla nas. To nie znasz się na zasadzie fair play.
No i nie znasz się, no i S.
No, nie znasz się na zasadzie fair play.
To w końcu powiedziałem, czy się nie znam na zasadzie.
Już nie jestem świadomy w 100%, ale fair playa to w ogóle nie znasz zasady.
No, fair playa to ty nie
No.
O, Sylo mówiący o zasadzie fair play, co jest?
znasz.
Zawsze.
Uwaga, jedzie.
Jedzie Cezar.
Jedzie, jedzie i Hogaty też.
Cezar, weź mi pal gumę stąd. Fuck.
Jasne.
Ładnie, pal mu tam gumę.
Daj Cezara!
No dawaj, strzelam.
Pal mu na łbie gumę.
Spadłem, spadłem.
Uwaga, leci Hogaty, Hogaty, Hogaty za tobą!
Dobra.
Nice.
Nic mi nie zrobił.
Nice!
Dobra, spadłem.
Spadł, dobra, byłem na krawędzi.
Ej, ten śnieg, no, ten
Dobrze.
No.
śnieg to jest bez kitu.
No tak, no to mówiłem, że teraz
Dodatkowo jeszcze
Aj,
skamuję.
capnąłem
Skąd ty
dostał!
eskę.
strzelasz?
Wyobrażasz sobie skill testa?
A, bo ten jest
Wiesz co, ja muszę auto wymienić.
Jak auto wymienić?
na tamtej miejscówce, okej.
Wymieniałeś już raz!
Nie wymienił.
Dobra.
Wymieniał raz!
Nie, wymieniał!
Wymieniłeś?
Wymieniał, wymieniał!
Wymieniłem raz.
No to mówię!
Co ty chciałeś drugi raz wymieniać?
No! Dobrze, że go przyłapałem na tym!
Cezar, ty po prostu nie jedź na reckless driving, tylko poczekaj ten...
No. Ja go przyłapałem na tym zacnym
Nie no, ten...
No czekam.
oszustwie. Patrz jak oszukują, patrz jak oni oszukują, czujesz to, Shepard?
Nie no, to
Na każdym kroku już.
No, ale przecież on już tam wjechał ogólnie, Cezar.
Chodź tu.
Ty widziałeś o tym, nie?
No mówię, dobrze, że się przyznał jeszcze pod koniec.
Nie
Dobrze go
No.
no, to trzeba oddać.
złapałeś, bez kitu, ja bym myślał, że on nie wymienił jeszcze.
No mówiłem, że on wymienił, za samym początku dostał serię już mocną. O, Piotrek skakuje, dobra, nie doleciał.
Cezar?
Dobra, nie dolatuj, nie dolatuj tam!
Dobra, uważaj.
No chyba, że jednego sprzątasz.
Zaskoczyłem.
Dobra, dostał, dobra, mamy go.
<laughs>
Okej.
W locie mnie zgarnął.
To nie.
Jak spadałem.
W locie cię zgarnął, okej, okej.
Ojej, oj. No tak jeździ, ja czuję, że zaraz barierkę zaliczę jakąś.
Okej.
Ja też właśnie mam takie
No to spokojniej trzeba, no.
Zaraz barierka będzie zaliczona.
Ale dobrze, że go złapałem na tym niecnym planie.
oszustwie, no.
Oszust jeden, no.
On za
Ale chciał
Nie, nie, nie.
pierwszym razem dostał z 3
Znaczy
oszukać,
strzały.
Cezar.
no.
Święta idą i ty takie rzeczy.
No.
Ja myślałem, że podarujecie w prezencie
<laughs>
Wiecie co,
jeszcze jedno
Ej, no w
Takie rzeczy święta.
auto.
sumie chłopaki na święta mogliście mu pozwolić
Ty jedyne co możesz od nas
Nie.
wymienić.
dostać, Cezar, to rakietę w mordę, jakbyś chciał
Tak rakietę w łeb.
O!
na święta,
<laughs> Tak
Ale niemili.
także wiesz.
jest.
Czat, ale niemili ci Jupiterzy.
Dobra, jedzie, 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 jełop.
Ale taką do tenisa, tak?
Tyle, ale ty nie jedziesz przecież w tym momencie, o co chodzi?
<laughs> Ja? Skąd wiesz, że nie jadę? Nagrywam z samochodu aktualnie.
Też nie jedziesz.
S. Dobra, pyk. Na pewno nie jadę w pociągu.
Sylwester, o co chodzi?
Dobra, pyk. No weź, Pietrek, w końcu daj się trafić jeszcze kulka i znikasz stąd.
Dobra, dobra, okej, okej.
Albo blisko tam, no.
No.
To się daje teraz trafić.
Dobra, niech podjedzie.
Jak coś, okej. No już podjeżdżam.
Nie wiem, czy dostał, czy nie.
Już się daje trafić.
Ale on bejtuje, żeby tutaj w barierkę uderzyć.
Okej, ale nie, czemu nie trafiłeś, no?
Ale bejtuje, żeby w barierkę uderzyć. No, delikatnie
No
W jaką
trzeba, delikatnie.
tak!
barierkę?
No nie waste!
O, cześć.
Nie! Nie tam nie.
Nie no, w jaką barierkę?
Nie no, w krawędź, nie? I się wydupić. Gram na Cezara teraz, patrz.
Bariera.
A! Się zastanawiałem o barierkę.
Dobra, czekam na niego.
Nie no, ten samochód nie skręca w ogóle na tym.
No. Na śniegu w ogóle.
Ale żeś mi zrobił teraz.
O!
No.
Jeszcze raz tak zrób.
Zrób mu tak.
Ale pokczampik.
Dawaj, ale mu zrobił.
Ale fajną miniaturkę ci zrobiłem, co nie?
<laughs>
Ale mu zrobił. Dawaj, rób mu miniaturkę.
Chcesz też taką?
No, zaraz.
<laughs> To czekaj.
Zrób mu na miniaturkę, go.
A teraz w głowę ci strzelę.
O, czekaj, bo teraz ja nic nie widzę już.
Dawaj mu na miniaturkę.
Dobra, dawaj go. Czekaj, bo żeśmy przestrzelili go delikatnie.
O ja.
To ma więcej niż jeden strzał życia. Co jest grane,
Nieprawdopodobne.
No!
ty? No, trzy miał strzały.
Dobra, mam go!
Tak jest.
Wszystko ełnał, no.
No, nie wiem, gdzie ty się wychowywałeś, ale nie wiem.
Runda piąta, no.
W kurniku się wychowywałeś, czy co?
Przy granicy.
Ja też.
Nełem, ełem, ełem.
Przy granicy. Dobra, jedziemy teraz, jedziemy, jedziemy.
Zesrełem się, zesrełem się.
<laughs>
Halo, Hogaty, zesrełem się.
<laughs> Jakbym Syla słyszał.
Dawać ich. Nie, no nie.
<laughs> Nie, bez przesady, no jakby. No szanujmy się troszkę, Sylwester, co by nie powiedzieć, to potrafi
A, sorki, sorki.
Dobra, ja sobie zaśmieszkuję, ale jak trzeba
sobie powiedzieć normalnie.
Dobra, Cezar, rozstaw się.
Ełem.
być kulturalnie, to trzeba być kulturalnie, no.
Nie no, ale że ty z granatnika tam strzelasz teraz, no Cezar.
Instynkt patusa się zawsze we mnie odpala, ale...
Dawaj!
Dobra, jadę, jadę z gościem. Chodź go rozwalimy w końcu.
Dawaj, Cezaro, Cezaro.
Taka szybka akcja, pach, pach i już, za to oszustwo.
Cezaro, Cezaro, Cezaro.
Dobra.
Zero.
Dostał czerwony.
Dał Nice.
Oj!
Fuck!
Wyrwał.
Nie wyhamowałem na tym gównie, śniegu by nie było, to byśmy dali radę.
Nomć. Do tyłu, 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 do tyłu!
Co ty, no nie trafi.
Dobra.
Jeszcze jełop jest. <laughs>
W rakietkę wjechał.
Debile.
Nie wjechałem? Nawet
Frajerzy.
Ale wjechał w rakietkę, no no.
blisko nie było.
Lamuseira.
Musi uważać, bo już wjechał. Dwie rakietki dostał,
Czekaj na mnie, Sylwester, co ty tak
Jedną.
jak coś, ten gość.
jedziesz?
Chodź.
Dobra.
Jedzie, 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 uważaj.
Haha, jedziemy ze śledziem.
Dostał.
Dostał.
Ej, możliwe, że dostałem teraz.
Dostał.
Oj, wysadziło mnie tutaj,
No i
Dostał pięknie.
no.
rozwalone, łatwo,
Ej,
Dał radę, dał radę,
łatwo.
uważaj czerwony.
no.
Jeszcze drugiego, cyk,
Dostał podwozie.
Ograli, ograli.
dostał. Dostał.
Nie, no nie, nie, nie chce mi się, no.
Walnij go.
Nie no, dobra, przegrana.
Dobrze.
A i tak mamy tę grę wygraną tak naprawdę, bo już byśmy skończyli ten
Nice. No.
No spoko.
mecz, gdyby nie oszukali.
No.
No i łatwo, łatwo z lamusami
Dobra,
Więc jest, wygraliśmy tą
poszło na szczęście.
pajace.
3-2.
gierkę.
Elo, debile, elo!
Elo, nara.